Witam, Papryk z tej strony, witam w kolejnym odcineczku Żula. Życzę miłego oglądania. Pa, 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 pa. Nie.
Ja muszę iść po jakieś piciu, po soczek.
Dzisiaj jest wszystko chyba przeciwko mnie normalnie. Też wiesz, nie może być za prosto, trzeba poutrudnić życie. Zawsze mógłbym zmniejszyć ustawienia pewnie na bardzo niskiej, by problem został rozwiązany.
Co jest, kurwa?
<laughs>
<laughs> Ale jestem uparty.
No.
No mi się wydaje, że grzejnik nie ma elektroniki w sobie.
A grzejnik, czemu ja zrozumiałam, że mikrofalówkę?
Nie wiem. <laughs> No, mikrofalówka to taki grzejnik tylko dla jedzenia. W sumie.
Mam airfryera jakiegoś.
Nie wiem, no FPS coś porąbało, mam prawie setkę tutaj. To jest niespotykane aż.
Wow.
Znaczy takie różnie to bywa, ale no coś... Nie wiem czemu mi tak chodzi, jakby chciała, nie mógł w sumie. <laughs> Nie umiem chyba w ustawienia do gier komputerowych. Do nagrywania też nie chyba. <laughs> Tak, bo będę mieć plakietkę, uczę się. <laughs> Ale myślę, że i tak nie jest najgorzej. Bywa gorzej, myślę. Dobra, grzejnik poszedł. Gdzie ty? Mam ci to wziąć, czy bierzesz? A, ta z pecikiem.
<laughs>
Elegancko, a sobie biegnie. Pyk, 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 pyk. To ja w ogóle głodny jestem i pić mi się chce tutaj.
A, to ja nie wzięłam całego tego złomu metalowego. Chyba, że to z tego wypadło tyle.
No cóż. Nie wiem.
4 albo 5.
Ciężko mi powiedzieć, ale na pewno będę musiał zainwestować w picie.
Napij się z kałuży tu.
Chciałbym, ale się nie da.
<laughs>
<laughs> Zasiorbnąć. Tam. O shit. Mówiłem, że jakieś żubry mi się tu zaległy.
Boże.
Masakra.
Boże.
Żubr jakiś przeszedł normalnie ten tego. Powiedział, co wiedział. Masakra. Jak on tak mógł. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziwne, dziwne. Podejrzane. O, FPS.
Niech
Niech będzie.
Szafka z półkami.
<laughs> Niech będzie. Niech będzie pochwalone. A, tu już nie ma picia. Uuu. To wytankowane.
Szafeczka z półkami.
Oj.
Masz w takim ładnym miejscu wygląda.
Myślę, że jak postawię... Coś raz ja mówię na temat tej grzybni, żeby jej nie stawać, nie wiem, w domu czy coś, bo ja nie pamiętam z tych porad. Dostaliśmy porady potężne od racja co do tej grzybni i tym podobne, tylko jakbym nie miał sklerozy, by było prościej. <laughs>
Żeby, a da się ją przesunąć? Chyba nie.
No nie. Trzeba ją rozwalić wtedy.
Dobra, zobaczymy. Umieścić grzybnię.
Tylko, no nie wiem, ale postawię tą grzybnię może pod śmietnikiem. Bo on coś mówił, nie wiem, mi się wydaje, że on coś mówił na temat tego. A właśnie, że te kratki nie znikają. Chyba to było ten.
Nie, znikają. Da się je rozwalić.
Tu masz. Możesz zasadzić. A.
No. Mówiłem, że będziemy potrzebować tego.
No to go. <laughs>
No to go, lecisz teraz, lecisz, ja muszę się napić.
Nie, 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 nie. Ja muszę budować ładnie.
Nie, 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 nie. Ja mówiłem, że...
Nie.
Nie, nie, ja. Ja mówiłem, kupmy. To ty mówiłaś, ja nie mam czasu, ja umrę z pragnienia.
Idź. No idź. No to umrzesz po drodze, Boże.
Aha. Nie wiem, chciałem to kupić od samego początku, nie?
<laughs>
Nie kupuj, bo po co?
I
<laughs> Typical woman.
to się przywalę, to będziesz miał typical kurwa niuchę pod nosem.
<laughs> Cały ekwipunek kurwa grzybni teraz.
No nie wkurzaj mnie.
Nie mam gdzie tego wsadzić.
No to mam tu doniczkę następną.
Nie wiem, czemu nie kupiłem tego, nie słuchając siebie w sumie nawet. <laughs> Jak i tak wiedziałem, że to będzie potrzebne.
A ty tu czego, żulu?
Masz dwie doniczki, możesz położyć.
Dobra. <laughs> Idę sobie kupić czosnek.
A gdzie jest kwiatek, który kupiłam?
<laughs> No nieźle. Bo tak nie jest zbugowane, a szkoda. O, tu mamy... A, bo to jest tak, tu jest jakiś taki niebieski grzyb, tu jest ten czarny, a tu jest k-popowy grzyb. Bo to widać chyba, jaki grzyb się z tego wykluje. Dobra, biegnę po te sprzęty przecież. No już kupię na pewno wszystko tym razem, już nie będę zbiegał za każdym razem jako oszołom. <laughs> Mógłbym to zrobić od razu, ale no dobra, no dobra, no dobra. <laughs> Gagatku ty. Teraz moje FPS, nie wiem, zrobię jakiś bunt maszyn. Zarówno 50, ani w górę, ani w dół. <laughs> Takie są właśnie te. Te, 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 te. Te, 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 tamte, te, te, te. Dobra.
Czego szukasz, żulu?
Czego szukasz, żula? Ty kim jesteś? Tu stoisz? Nie jesteś żulem. Masakra. Masakra. Mama, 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 masa, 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 masa. Zbierz wyhodowanego żula. Tak, grzyba, nie żula. Nie będziemy hodować żuli, tylko grzyby. <laughs> No i hodować sobie żula. W sumie można sobie hodować żula, tylko byśmy potrzebowali przeciwnej płci. <laughs> No nie? Wtedy życie, wtedy by było prościej, no, no.
Nie wiem, tak.
No wchodzę do miasta.
Żeby życie miało smaczek. Nie, raz dziewczynka, raz chłopaczek.
Aha. Jak to ma, jakie ma to odniesienie do całokształtu?
Że możemy, wiesz, cimci rymci.
Dwa żule, ale to nic z tego nie wyjdzie.
To nic. <laughs>
A, rozumiem. Z tego co ja pamiętam, jak mi raz pokazywał, to mam spuścić pierdol temu ziutkowi. No, żeby się nie przeszkadzał mi przypadkiem. No weź.
Się przez ciebie młotek zaraz zepsuję. No, masakra. Zostawię sobie może trochę. I po prostu kradnę paliwo. Pyk. Rurkens. Musisz mieć odpowiedni przedmiot w ręce. Jak to leciało? A, że w ten sposób pierw. No dobra. Kumam. O Jezus, to będzie kolejna rzecz, która się pewnie będzie bugować. Ciekawe, ile kabli zgubię podczas takiego tego. Dobra, fantastyś. Nawet nie zamykam im tych dopływów, bo po co? Niech wiedzą, że potężny żuli ukradł paliwo. SS. O, ten jak zaparkował. Rzeczywiście inwalida. No cóż. Dobra, mam fulla. To idę zatankować teraz. Aż chłop zniknął. Jak tutaj ten? To się jakoś ten Kiren? Jak to ten tego? Szczerze zabugował to jakoś, czy co? A nie, teraz jest woda. To po co mi było to paliwo? Czy ja bym coś... Nie wiem, co ja bym zrobił. W sumie. Żaden, nie wiem, żaden. No i dobra.
Jak ci się podoba, ładnie zrobiłam? Ładnie, ładnie.
No. Mamy fancy stół. Potężną skrzynkę.
I tutaj mamy rośliny.
Yo. Fajna, fajna. Ładny wyrok, krata piwa. Wszystko się zgadza. Będzie raczej <laughs> Powinno być raczej krata wody, bo piwa to ja nie przepadam, ale może być i też to. <laughs> Może być i tak, może być i tak. Zaraz ci wyhoduję grzyba twojego. Będziesz hapy?
Może być, no?
<laughs> A może być, aha. No tak, może być, to się zastanowię.
<laughs>
<laughs> Bo to jest twój grzyb rośnie. Pewnie znając życie, wszystkie fioletowe będą twoje, więc... Jakiś dywan się tu zrespił.
Jak się zrespił jego Boże.
No, nie było go tutaj, albo chociaż go nie zauważyłem.
No.
Ale fajne, fajne. Fajna melina, nie powiem czy nie. <laughs> Potężna. Ale tak grzyby długo rosną, szczerze mówiąc.
Potrzebuję wody.
Mówisz? Cholipka. Podleję twojego grzyba pierwszego, bo więcej wody nie mam. Idę po wodę więcej.
<laughs>
Trzeba będzie chyba więcej tych doniczków tam naczaskać. Bo to długo...
No wiesz, to mogę naczaskać.
No nie wiem, bo to długo trwa. To wiesz, tak trzy grzyby czekać.
Jak tym razem ma zamiar zmarnować?
O, myślałem, że to tamten coś do mnie powiedział, a to ty zagadałaś.
Doniczkę.
No bo grzybi to ja mam dużo jeszcze przy sobie.
Już robię.
O, ale kurde, doniczków żeś naczaskała. O, kolejny twój grzyb.
Boże.
Będziesz miała dwa. Już. Kolejne.
Jeszcze?
Mam jeszcze jedną grzybnię, jak coś.
No to idę.
Więc co to takie tanie jest? Czy ile ty masz tego złomu?
Jedno drewniane kosztuje.
Aha.
Teraz już mam 3.
Bo ty widzę, że tu masz dużo.
Drewnianego.
Aż mi się woda skończyła w konewce. <laughs> Może więcej wody.
Bo to z tyłu się nie położę, bez sensu.
Więcej wodzionki, wodzionki, więcej, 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 więcej. Pa, para, para, para. Rośnie, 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 rośnie. Potrzebuję wody. Więc no, ja mogę wdupczać inne grzyby, a ty możesz wdupczać.
<laughs>
Co to jest grzyb pomarańczowy? What the hell? Co to za jakiś...
Nie wiem.
Ja nie widziałem chyba pomarańczowego grzyba.
Potrzebuję wody.
No właśnie, leję, leję, siką, siką. <laughs> A, kłopoty. <laughs> Chyba więcej konewek będzie trzeba sobie zrobić. Albo kupić. Bo tu jest nieskończona woda, w sumie nie wiem, jak to działa. Czy nam się coś zbugowało, czy nie coś zbugowali, ja nie pamiętam, jak to działało. Zawołałem sobie psa przez przypadek. Ej, no naprawdę nie widziałem takiego grzyba. Nie wiem, co to za grzyb.
Dowiesz się. Spróbujesz go.
<laughs> Oho. <laughs> Zwykły taki może. Tupu, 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 tupu. Git good. Możesz wziąć swojego ukochanego grzyba.
Ja.
<laughs> Wychodzi swojego.
Mam mu oddać?
Nie musisz, możesz innego mu oddać.
Dobra, dam mu.
Ale tu masz już innego. Przecież.
Dobra, będzie miał fazę.
No dobra.
Idziesz?
No. No jak chcesz, to możesz mu oddać innego, mówię. Teraz możesz się zostawić.
Dobra.
<laughs>
<laughs> No.
No i wdupczył.
Godaj z nim.
Długo zeszła ta hodowla, architekt mówił, że będą rosły dosłownie chwilę. No ale co, przynajmniej w końcu są pierwsze plony. Czas spróbować. Ale kolory, jakie wyraziste, to na pewno nie kwestia ukraińskiej grzybni, bo ją już próbowałem. To musi być zasługa tej metody. Ja od zawsze wiedziałem, że w końcu to wyjdzie. Zawsze mówiłem, że na architekcie można polegać, a jego geniusz nie zna granic. Do tej pory jeszcze nigdy mnie nie zawiódł, chociaż już sobie mówiłem, że daję mu czas do czerwca. Wiele lat czekałem na chwilę, w której będzie można wdrożyć operację halucyn, dzięki czemu ja, OG Żul, będę sławniejszy niż sam Pablo Escobar. Nawet lepiej, ludzie, którzy jeszcze o nim nie słyszeli, będą już znać mnie i mój, znaczy nasz produkt. Do tej pory każda osoba, która próbowała się tego podjąć, mnie zawiodła. W pewnym sensie okazałeś się być już wyjątkowy. Pomimo tego, że poprzednie zespoły składały się z wielu osób z wieloletnim doświadczeniem w branży, które pracowały już nad wieloma znanymi projektami. Co prawda żadnego z nich nie można już sprawdzić, ale to nie ma znaczenia. Naprawdę ci ludzie istnieli, a przynajmniej tak mi się wydaje. Nie ma to znaczenia, bo nasz aktualny projekt właśnie się rozpoczyna, wchodzi na wyższy poziom. Ale od razu, gdy ciebie zobaczyłem, to wiedziałem, że z tobą się to uda.
Teraz będzie czas na kolejne fazy operacji halucyn.
Nice, nice. Ale mu was, ten faza mu weszła taka, że aż opowiedział historię życia normalnie.
Dobra, już chyba zeszło.
<laughs> Mocne gówno, co?
I jak mocne gówno co?
No, musi wystarczyć. Klasa światowa to to jeszcze nie jest, ale nowa metoda na pewno ma potencjał.
No, czyli teraz mamy co ćpać, tak?
I też, ale najważniejsza jest operacja halucyn. Aktualnie pora wdrożyć fazę drugą, wejście na rynek.
Okej, to jak mam to zrobić? Sprzedać te grzyby u Kacpra, czy co?
Świetny pomysł, żeby sprzedać grzyby halucynogenne w spożywczaku. Ciekawe, skąd je bierzesz. A teraz tak na poważnie. Najpierw musimy zacząć od lokalnej skali. Widziałeś tych wszystkich żuli, którzy leżą i siedzą przy ulicach? W tym momencie to będzie nasza klientela. Daj im po jednym grzybie na spróbowanie i zachęć do kupowania w przyszłości. Gdy to zrobisz, będziesz mógł im sprzedawać towar raz na 10 minut. W ten sposób będziesz mógł sobie dorobić i rozwijać nasze grzybowe imperium. Gdy skończysz rozdawać próbki, wróć do mnie, a powiem ci, co potem.
Grubo, grubo. <laughs> Grubo, grubo, grubo. Nieźle.
To co, zostawiamy? Ale fajnie się tu świeci, pa.
Wow. A czemu tak się świeci?
Bo ufałka świeci pewnie.
A. Może tak być w sumie.
To co, zostawiamy to na kolejny?
Dobra. Hejo, dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Życzę miłego dnia i bye bye.